Szedłem korytarzem wzdłuż moich myśli. Do dziś w głowie temat opadających liści. Byliśmy młodzi i głupi, ale teraz to czuję. Wtedy czułem radość, dziś wspomnienia bólem. Mimo że w głowie to ja nadal mam tę dobre, to czuję, jakby ktoś rzucił na mnie tę klątwę. Projekt Delta, tym aktualnie się zajmuję. Mam skład i dziś to bardzo dobrze czuję. Po co były te bify? Disy nie rozumiem. Po co chciałem podążać za tym tłumem? Chciałbym cofnąć czasy i zmienić parę rzeczy. Chciałbym swoją psychikę wreszcie uleczyć. Jesteśmy bardzo długo już w tym podziemiu, w którym ludzi nie chce zostać wielu. Korytarze podziemia i plan astralny. Kiedyś PDL, HHDS i palmy nagrania.
Czasu nie cofnę, przeszłości nie zmienię. Cały czas tworzę własne podziemie. To, co teraz robię, zostanie wspomnieniem. Ile czasu w głowie zostanie, to nie wiem. Czasu nie cofnę, przeszłości nie zmienię. Cały czas tworzę własne podziemie. To, co teraz robię, zostanie wspomnieniem. Ile czasu w głowie zostanie, to nie wiem.